Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E. W dzisiejszym odcineczku zagramy Brain Show i zobaczymy, kto z nas jest najbardziej inteligentniejszy. Czy to będzie
Krystian, Maciej, Karol, Pysio. Przed nami pierwsza konkurencja.
Na jakim morzu znajduje się Kuba?
Kuba na Jakubie.
Ale który Kuba?
Sprawdźmy, jaka jest poprawna
Ale
Ja nie
odpowiedź.
to chwila, to strzałkami było, tak?
odpowiedział!
Pysio! Od twojego imienia
Dobra! Tak, strzałkami,
O!
powinni nazwać nową jednostkę
strzałkami.
To ja źle odpowiedziałem?
prędkości.
To strzałkami było,
Tak!
Oho.
Halo?
No, oho.
czy jak w końcu?
Ile metrów
Tak, tak, tak.
Aha.
wysokości mają rysy?
Ja
O, o.
O kurde, felek.
wsadem cały czas próbowałem.
Dobra, kurczę, kurczaki pieczone.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych
O nie.
Od nie graczy.
imitacji.
Krystian.
O!
O!
A co tu się wydarzyło? Wszyscy jesteście w
Nice.
Wszyscy
Geografia?
błędzie.
źle!
Fatalnie.
Dobrze.
Jaka rzeka oddziela Stany Zjednoczone od Kanady?
O kurde!
Rzeka?
Nie wiem.
Kurczaki pieczone.
<laughs> Tamiza!
Nie.
Sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Tamiza to nie tutaj. A gdzie?
Wszyscy różnie. Wszyscy.
O, świętego Wawrzyńca!
Pozwólcie, że pozostawię to bez komentarza.
Geografia.
Dobrzy jesteśmy, dobrzy.
To kto wybrał tą kategorię?
Ale ciężkie pytania.
Kanał Sueski stanowi umowną granicę między.
O Boże.
Sueski?
Nie! Źle! Ja jestem niepoważny!
O Jezu, ja też.
Poznajmy poprawną odpowiedź.
Teraz ja już wiem, że to była ta góra.
Dobre i to.
No, no,
Przynajmniej połowa ma
Bijamy
no.
rację.
się!
Ja kliknąłem w ogóle coś innego, a dostałem punkty. Brain Show!
Jaki procent obszaru Ziemi zajmują różnego rodzaju wody?
<laughs>
Jaki procent obszaru ziemi?
Nie! Też źle
Tak.
Widzę
Nie, chyba.
wybrałem.
jednogłośne odpowiedzi.
Wydaje mi się, że będzie 50, może być w teorii.
Ciekawe tylko, czy są poprawne.
Ale za późno odpowiedziałem.
Zobaczmy!
Tak, wszyscy, 72.
Muszę przyznać, że idzie wam całkiem nieźle.
O!
Nice!
Pokczam!
Elegancko!
Bang, bang, bang!
Pysio najszybciej kliknął.
Pysio, idę do ciebie.
Która z podanych gór jest wulkanem?
Gór?
Dobra.
Skąd mam wiedzieć?
<laughs> Strzelam!
Nie jestem pewien, czy to jest
Sprawdźmy, kto odpowiedział
Ale Pysio!
Czekaj,
nieaktywny
poprawnie.
faktycznie
wulkan.
Pysio jak
mogliśmy.
Połowa źle, połowa dobrze.
szybko!
Co?
Tę pierwszą będę nazywał
No! Dobrze
Co to jest
lepszą
trafiłem!
Elbrus?
połową.
Nie mogę przegrać w mojej kategorii.
To chyba mówiliście o tym, o Librusie, a nie.
Mati, Mati,
No, Librus.
Koniec rundy.
Mati!
Ogień,
Ale nie
Powiem ci, że twoja
emocje i wybuchy.
przegrałem.
kategoria jest
To
Najważniejsze, że nie przegrałem.
konkretna.
właśnie Brain Show.
On tam obok ma odpalone Google, to dlatego.
Tak.
On podkłada telefon, telefon słucha i on... Dobra, okej, mam już
Tak, szybko
Przed nami kolejna
odpowiedź.
wpisuję, weź.
runda.
Dawaj, druga runda.
Druga rundka.
Co teraz?
Dobra, zobacz.
Oczyszczająca konkurencja. Czas na odkurzacz.
Odkurzacz! Będzie nam ssał!
Odkurzacz zwany pożeraczem punktów.
<laughs> Ale jakiej
Dobra.
Odpowiadajcie dobrze, a ten
mocy?
Musimy szybko, szybko odpowiadać, bo nam będzie wssał punkty.
trafi w ręce kogoś innego. Możecie nawet wybrać w czyje.
Dobra.
Dobra, dobra.
Tenek już
Maciej!
Maciek wybiera!
obeznany.
W której kategorii
O,
O nie.
czujesz się najmocniej?
Kurwa, ja byłem po drodze! Trójkę wybierz!
Pora o siebie zadbać. Jak to mówią,
Zdrowie!
zdrowie, co to jest?
Nie.
w zdrowym ciele, zdrowy
O nie.
Nie będzie ani
duch.
Dobra, to rozumiem, że sprawdzamy, ile wydano na te rehabilitację.
zwierząt, ani TV-ka.
Nie, na te.
Kanał pierwszy!
Zaraz będziesz rehabilitowany.
O.
Szkarlatyna to inaczej.
To.
Skarlatyna!
Karol, co to szkarlatyna?
Szybko!
To ja?
Decyduj się.
O nie!
O, jednak nie.
O, i wysysa dalej,
O!
Jaki złodziej ty!
wysysa dalej.
Objawy pozytywne w schizofrenii to.
To ja?
Karol, wyssie cię do zera!
Ale o co chodzi? Ja nie mam czasu.
Świetnie!
Ua! Zmiana, zmiana!
Wiedza czy strzał?
Nie, jeszcze leci.
Kto teraz dostanie kopa?
A nie, teraz kto?
O, ja dostanę teraz kopa.
O, ping.
Nie!
O,
On może
Nie!
Maciek, o.
wybrać.
Tutaj, Shimu!
Pysio. Jest! Jest!
Dawaj.
Niech go wyssa do zera!
Jak nazywa się część włosa, która wystaje ponad skórę?
O nie.
To będzie cebulka!
Konar!
Konar!
<laughs> Jednak nie.
Konar!
Do chorób cywilizacyjnych nie zalicza się.
Płonący konar.
O, no. No.
Co, grypy?
Miażdżyca. O!
O!
Nie, gry?
I to była prawidłowa
Wow!
Dobre!
odpowiedź!
Dobra, teraz ja albo Maciek,
Punkty wędrują
Dobra.
albo ja, albo Maciek
na twoje konto.
No strzelił.
popłyniemy. I on jeszcze wyszedł z dodatkowymi punktami z
Dobra!
Nie!
tego.
Nie! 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 Nie!
Shimu tam!
Nie! Nie!
Dobra,
O nie.
A ja se stoję tego.
Dobra.
Krystianito!
Dobra, ale głupie.
Dawaj tam.
Najdłuższym nerwem u człowieka jest.
Myślę, że chodzi o wkurwienie.
Nerw. Kulszowy, nie wiem.
<laughs> O, dobrze!
Dajesz radę!
Przestań!
Co jest?
Tylko spójrz na twarze przeciwników
O.
Nie.
wbite ze strachu w podłogę.
To musi być Maciek, no nie
Oni wiedzą, że teraz
Nie, proszę, nie,
Dobra, Maciek,
wygłupiaj się.
nie, nie!
masz, żeby każdy był.
Jaką inną nazwę nosi pozycja bezpieczna, w której układamy poszkodowanego?
O
No to jest tak
O, no to
nie, to
proste,
jest
jest
stary!
łatwe.
Sylwestra. Pozycja Sylwestra, nie?
Pozycja boczna ustalona!
No Sylwestra.
O, szalony, no.
Ale to było łatwe.
Tak jest.
I po co mu dawaliście takie łatwe?
Uhuhu.
Za dużo tu się dzieje.
Było robić na siebie, a nie.
No za dużo się tu dzieje.
Dawaj temu, co ma najwięcej, niech się odgryzie, niech go wyssa.
Wyssiemy od Matiego.
Tak jest.
Czym skutkuje ukąszenie przez afrykańską muchę tsetse?
Albo wygra, Czym skutkuje?
CC?
O, napadem płaczy, co on...
Już. Elo?
Dobre.
Ty dobry
Elo, elo.
Dobre,
I to była
jesteś!
dobre.
prawidłowa odpowiedź!
Mati, co jest?
On, bo go kiedyś ugryzła.
Punkty wędrują na twoje konto.
On ma ukryty talent.
Zawsze. I zasnął.
A co tam, Maciek, mówiłeś, że co?
Nie, nie, nie! Że jest szybko.
Jak się nazywa choroba polegająca na złuszczaniu się skóry głowy?
Oni sobie będą wbijać punkty.
Aha.
No serio?
O, no nie.
Nie!
No co nie?
Dobrze.
A nie, dobrze, dobrze, dobra, dobra,
Dajesz radę!
Jezus, jakie to jest...
dobra, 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 dobra.
Czemu wy dostajecie takie proste?
Zaznaczył dobrze i mówi nie, nie, nie.
No bo...
O, dziękuję.
Konkurencja zakończona i muszę
O!
Fatalna konkurencja.
przyznać, że trzymacie wysoki poziom. Oby tak
Dobra, lecimy, lecimy.
Oprócz mnie.
dalej.
Jezus.
Ja nic nie trzymam.
O kurwa, wojewódzki tańczy!
Dobra, chyba po nas.
Póki co to nie jestem jakiś głupi. <laughs>
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej.
Ja jestem najgorsze pytania, nie? Teraz ja, nie denerwuj mnie nawet.
Rozpocznijmy baloniadę. Nie dla osób z lękiem
Baloniada!
Baloniada?
wysokości. Po dobrej odpowiedzi możecie przebić
Przebić
Przebij balony
balona
balony!
przeciwnik.
przeciwnikowi, po złej wasz balon pęknie.
O nie.
Czas trochę polatać.
Tobie pękło co innego, typie.
Krystian!
No
Która
O Boże.
co
No
kategoria
jest?
musisz, musisz, no proszę cię!
pozwoli ci błysnąć wiedzą przed znajomymi?
Sport,
Dawaj,
Informatyka?
oczywiście, że sport.
Proszę!
znani ludzie, znani ludzie, proszę ciebie.
Nagrody!
Znani ludzie, znani.
Nagrody!
Nie chcę cię popędzać,
Żadna
Sport,
ale wiesz...
informatyka, żaden sport, proszę cię.
grody!
Informatyka.
O, mamy tutaj nerda!
Nie!
Yeah! Bo chcieliście
Śmiejemy się z
Nie!
wszystkie to wybrałem ostatnie.
niego, mimo że zarabia więcej niż my wszyscy razem wzięci.
Tak naprawdę chcieliśmy te kategorie, dlatego zmienialiśmy inne.
Tak, odpuszczaliśmy się na tamte.
Dlatego każdy mógł
Tak.
<laughs>
Dlatego się
Dawaj.
Cztery kwadraciki umieszczone w taki sposób, że przypominają okno
zmówiliście.
Aha!
to logo firmy.
Zajebiście!
No ciekawe. A, to kto pierwszy?
A kto pierwszy?
Karol! Kto jest twoim
Co?
O
największym wrogiem?
Nie.
nie!
A ja
Wybieraj.
Ja też!
czekałem, aż ktoś odpowie.
Nie!
To jest moim najgorszym wrogiem? Nie mam takiego. Dobra, klikam lewo, prawo, losowo i coś wybiorę.
Dawaj daj na lewo, daj na lewo.
Coś wybiorę.
Aha, no
O!
Co wybrałem?
człowiek, który ma najmniej punktów w sumie, aha.
O nie, to Krystian.
Krystian! Teraz możesz się poczuć niczym saper. Jedna
No.
Odkuj się w
pomyłka i cię
Ale
informatyce.
nie ma.
no, wybrałeś kategorię, to
No.
Dobra, panowie.
wybijesz się pewnie.
Ile pinów ma port HDMI?
Co?
Łatwe.
O Jezus. Nie.
19.
2.
<laughs>
A ty wiedziałeś?
Nie powiem.
Maciej!
Dostałeś w pupę.
Masz ostatni balon nad głową.
No to niezły balon.
Mieliśmy tylko dwa, więc jak ostatni, no.
Uważaj.
<laughs> No właśnie.
Jest.
Jaką literką oznaczona jest opcja pogrubiania tekstu w programie Microsoft Word?
Ale łatwe.
O!
Krystian! To ty rozdajesz karty.
O! O 3 milisekundy!
Wow!
Ej, ja przypomnę, chamie, że ja wybierałem losowo.
Masz, paruwo.
Karol! To już nie czas na pomyłki.
Losowo.
A tutaj poszło jednak.
Został ci ostatni balon.
Na pysia
Oczko za oczko.
Niech se Pysio wygra nawet, o.
każdy. Łujcie go.
Z produkcji czego znane są firmy ATI Radeon i Nvidia GeForce?
No patrz.
Bang, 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 bang.
Krystian! Wybierz przeciwnika.
0,25.
Bo on hostuje tę grę, no przecież to jest oszust.
Na dół!
Dobrze, każdemu dał wyrównaną szansę.
Yeah.
Szanse są wyrównane.
Dawaj.
Kto odpadnie jako
No. Dzięki za podsumowanie.
Dobra, skupienie, skupienie.
pierwszy?
Powiedział dokładnie to, co Maciek.
Przekonajmy się!
Maciek może być prowadzącym.
A, dobra.
Informatykę.
W dzisiejszym, który z wymienionych liter jest nieokreślonym złącznikiem?
Który z wymienionych liter nie jest określeniem złącza USB?
Dobra, lecimy. C.
Nie jest określony.
C. No, odpowiadajcie.
Krystian!
USB-D.
Czas wybrać ofiarę.
USB A, B i C. Nie ma D.
Co?
Co?
<laughs>
A skąd ty wiedziałeś to?
Ja mam rodzinę, przypomnę.
Bo jestem technikiem informatyki. <laughs>
Mi rodzina kibicuje, halo.
Dobra, Pysio, masz za dużo punktów, słuchaj. <laughs>
Dobrze, że miałem o 50 mniej.
Pysio!
Nie upokorzył mnie ostatecznie.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
<laughs> Nie ma już nic, ma.
Ale przynajmniej teraz ma swój kolor skóry.
Ile mamy cyfr w kodzie binarnym?
No naprawdę? Kto tego nie Dobrze, Krystian, Boże!
No
Krystian! Kto jest twoim największym
Czemu wy tak wolno, chłopaki?
No bo
bo
wrogiem?
nie wiem, no
on ma za szybkie
Wybieraj.
zaznaczałem to samo.
palce, on trenował. Trzymajcie się.
Elo, ty masz drugie najwięcej punktów.
O! Szacunek teraz.
Karol, dawaj.
Maciej!
Mordo, gra.
No i to by było na tyle.
Co?
Musimy się pożegnać.
Pojedynek.
A, dobra.
Wygraliście?
Nie, musimy się pożegnać, koniec. Chyba.
Nie.
O, nie.
Jaka firma wykupiła w 2014 roku aplikację WhatsApp?
O Boże, a kto ma to wiedzieć?
Co? Będziesz strzelać, czy nie?
Jedna z trzech XD.
Ej, to nie odpowiadajmy może, co?
Dobra, no, ofensywnie, nie przyjmuję tego pytania.
Nie wpisuj!
A jak
No, nie wpisuj na
To nie jest z
byście mieli strzelać?
Google.
informatyki.
O.
I nikt nie odpada.
Wycebukę.
O, wszyscy odpowiadają.
Ej!
No i tyle.
O!
Siema, chłopaki.
Halo! Trochę szacunku!
Nice.
O, wygraliśmy.
O, ja najmniej punktów dostanę.
Gratulacje.
Chwila, czyli mimo tego, że ja odpowiedziałem na tyle pytań poprawnie, ja dostałem tyle samo co
Maciej! Przejmujesz prowadzenie, ale nie
Tak.
Karol?
napawaj się tym zbyt
Bez
Tak.
długo.
sensu.
No.
Ale skąd mogłeś to wiedzieć?
Konkurencja nie śpi.
To jest bez sensu trochę.
Czas pożegnać
Bo
Pokaz mózg.
się z tą konkurencją i sprawdzić,
to jest brain show. <laughs> Dlatego.
Jak teraz nie jestem ja, robię rage quit, nie?
jak wygląda tabela. Karol! Wstyd. Ostatnie miejsce. Twoja mama dzwoniła i się ciebie wyrzeka.
Karol! Wstyd.
Przykro mi.
O!
Krystian!
Jakie wyż...
Trójeczka!
Pysio!
Żona się mnie wyrzekła.
Zaraz za liderem.
<laughs> Pysio zaraz robi dwójeczkę.
Maciej! Prezentujesz nieziemski
Tylko
Dzięki, dzięki.
poziom.
trochę coś tu jest nie tak, bo jestem najgłupszy z tej całej trójki, nie?
Pozwól nam opalać się w blasku twojej wspaniałości.
Ja jestem najgłupszy.
Bo to od najgłupszego pokazuje.
Tak.
Aha!
A to się zgodzę, tak.
<laughs> Tak.
Gotowi na jeszcze
Dobra,
Jeszcze mamy
większą dawkę emocji?
czwóreczka, czwóreczka.
Albo ja
konkurencję.
Rozpoczynamy kolejną rundę!
wybieram, albo jest disconnect.
Ale zobacz, Karol, odrobiliśmy się, widziałeś?
Wysokie stawki! Odrobina hazardu chyba jeszcze
Aha.
No.
nikomu nie zaszkodziła.
Wysokie stawki, hazard nareszcie.
Uwielbiam pokera, ale tylko rozbierany.
Obstawiajcie swoje punkty.
Obstawiaj i wygrywaj.
Jeśli macie sporą wiedzę, pomnożycie swój wynik.
Tak, kto teraz wybiera kategorię, zobaczymy.
Ostatnia osoba, która nie
Elegancko.
Jeżeli nie, stracicie to, co
wybierała.
Teraz
Kto nie wybierał?
postawiliście.
Karol chyba nie wybierał, tak?
wy mnie proście o kategorię.
No.
Karol! Oto kategorie.
O ja pierdolę, jakie
Co to, Karol, co
Znajdziesz tu coś, co ci
kategorie.
to?
Dawaj
odpowiada?
To brzmi najbardziej tajemniczo.
sztukę.
Daj, co to?
Dawaj sztukę, bo sztukę nie rozumiemy.
Nie no, musi być piłka nożna, panowie.
Nie, nie, nie,
Nie no, proszę
No,
nie, nie,
cię!
no,
Jezus.
nie.
czas coś w końcu wybrać.
Proszę, naprawdę nie.
Jak Karol wybierze piłkę nożną, to będzie wyglądał
Karol, nie rób tego.
Od malowideł skalnych
typowo jak twoja postać.
Dobra, ej,
Jo.
Andy'ego Warhola.
wszyscy.
Ta kategoria to niezła sztuka.
Chodziło mi o sztukę mięsa.
A.
Ale właśnie sztuka czego? No właśnie.
Mięsa, mięsa.
No zaraz zobaczymy.
Ile punktów jesteście w stanie zaryzykować?
No 50 maksymalnie.
Spaduwa, ty kolego.
Stówkę. Maksymalnie stówkę.
Maksa.
A wy jesteście nowami.
250 Pysio szalony.
Który znany malarz obciął sobie ucho?
Ale łatwe, ale łatwe.
O.
No który?
Ja.
<laughs> Chyba ten, co wszyscy trafili.
Przekonajmy się, jak sobie poradziliście.
No.
No. Ja najwięcej punktów zgarnę.
Okej, chyba
No.
Nie gadaj, że zgadłem.
to pytanie było zbyt łatwe.
<laughs> Lol.
Dobrze.
Wybierzcie ilość punktów, którą obstawicie.
Dobra, bawmy się.
No dobra, stówka.
No dobra, zobaczmy.
Mhm. O!
O!
I teraz będzie jakieś trudne, nie?
Zabawa.
Który z artystów zazwyczaj nie występuje w cyrku?
O.
Kurde.
No dobra. To akurat proste.
Dobra, zgarniamy punkty, panowie.
Powtarzacie się jak te barany. Może to i dobrze?
Maciek drugie miejsce, sorry Maciek.
Ja chciałem klauna.
Kurde.
Tym razem nikt się nie pomylił.
Kurczaki pieczone.
Co za wiedza!
Goń go.
<laughs> Dobrze, Mati.
Pora obstawiać, moi królowie hazardu.
Dobra, jak się bawić, to się bawić, najwyżej przerąbię.
Oby fortuna wam sprzyjała.
Drzwi wyrąbać, okno wstawić, wiadomo, dawaj.
Niemożliwe, że Krystian wziąłeś 500.
Wziąłem 500, nie boję się.
O!
O!
Macie, co wy robicie?
Co się znajduje na fresku Ostatnia Wieczerza?
Ale to jest łatwe bardzo.
Łatwe, łatwe, łatwe.
No, bardzo łatwe.
Maciek się zastanowił.
Dobra, poczekajmy, zobaczmy.
Maciek, powiedz, że to...
Dobra,
Jeee!
Przekonajmy się, jak sobie poradziliście.
Jezus.
Dawaj 5 stówek.
PogChamp!
Ej, to teraz Krystian jest pierwszy! Nie, Maciek!
Nie, ty masz.
Maciej!
Dalej, dalej, dalej.
Zakładasz żółtą koszulkę lidera rozgrywki.
Ale to nie jest koniec.
Wybierzcie ilość punktów, którą obstawicie.
No 500!
Dobra.
Jak się bawić, to się bawić, nie?
Nie oszuk.
A jak się bawić, to się bawić, inaczej się nie wygra.
O.
Jak
Wszystko na maksa
Pysio
grzecznie, jak grzecznie.
stawiamy.
zaryzykował, no.
Niello to technika, która dotyczy.
O Jezu.
Ola, Nilo to technika, która dotyczy? Nilo. Nilo.
Nilo.
Nielo.
O kurczaki pieczone.
Nic to tapicerstwo, kurwa, chuj wie!
Dobra, obstawiamy, jak coś, to stracę punkty.
<laughs> Chyba
Czas
O!
fotografia.
O!
sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Pierwszy raz różne! Pierwszy raz różne!
Cóż za niesamowity podział.
Przyjęło się? Nie. O nie!
O!
Maciek, skąd wiedziałeś? Ile ty masz
Nie
Pora
punktów?
wiedziałem, nie wiedziałem.
obstawiać, moi królowie hazardu.
Co
Ja
Oby
jest? Nie no, ja
500, ja stawiam
fortuna wam
idę.
500.
sprzyjała.
All in, all in.
Jak chłop jest jakiś szalony, kurde, ty.
Co jest w ogóle?
Nilo w złotnictwie.
Ale jak ja mam farta? Ja mam farta.
Odpalony. Teraz będzie znowu jakieś głupie, nie?
Kim jest dla autora postać na obrazie Matka Whistlera?
No matka Stiflera to bym wiedział, ale Whistlera?
Ty, czuję, że my to przewalimy, że to może być takie proste, a my zrobimy coś głupiego.
Ja robię coś takiego.
Ja daję matką, ja daję matką.
Dobra, nie wiem, ja robię babcią, elo.
Moim zdaniem siostrą.
Sprawdźmy, kto odpowiedział
Czemu matką,
Ja daję matką.
poprawnie.
rzeczywiście?
Czy będzie matka rzeczywiście po prostu tego?
Dobre i to.
Nie, nie,
Przynajmniej
Jakie to jest
nie, nie.
połowa ma rację.
głupie!
Nie, nie, to jest tak głupie.
Ciotką.
I ja zamykam!
Ale easy.
Jezus.
Ale easy.
I ja zamykam, byłem
It's a
Runda się
I co?
pierwszy!
brain show.
zakończyła. Ja bawię się całkiem dobrze.
Zobacz, jak się role odwróciły.
Jakie to jest głupie!
Patrząc na uczestników, mam wrażenie, że oni też.
Matka Whistlera. To był to Whistler.
Takie, to musi być podchwyt...
<laughs>
To jego siostra, no.
Nie, nie jest.
Ej, ale powiem tak, gierka mi się podoba ogólnie, nie?
Nie ma na co czekać.
Mega.
<laughs> Bo
Jedziemy dalej.
Nie, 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 nawet nie chodzi o to, tylko
jestem pierwszy, chłopaki.
Przed nami konkurencja na wysokości.
że dokształcę się, bo ja jestem debilem, także tutaj jest na farcie wszystko, nie?
Skrzynie symbolizują wasze życia.
Nie mów tak,
Puchar i po waszym
Poczekaj, jak trafisz na pytania, jak
tylko mądrzy tak o
pudle.
nazywa się kotka Jarosława
sobie mówią.
Lecimy.
Kaczyńskiego.
Krystian! W której kategorii czujesz
Wybiera kategorię.
Nie
się
Oho, ciekawe
no,
najmocniej?
jaka
Czas
Internet!
ciekawo.
sprawdzić, co się dzieje w internecie.
Internet!
Ej, no kolego wędzony, bez takich. Musisz
Dobra.
Filmiki określane mianem ASMR skupiają się na...
posłuchać, co mamy do powiedzenia.
Dobra,
Oj, oj, oj.
A to bez różnicy jest, jak
dobra, dobra.
Widzę
odpowiemy później.
Uuu!
jednogłośne odpowiedzi.
Ale wszyscy odpowiadamy, no.
Ciekawe tylko, czy są poprawne.
Wszyscy odpowiadamy.
Krystianku.
Zobaczmy!
Co?
Są.
Tak jest! Wszyscy mają
Co teraz?
<laughs> Ale ASMR mi
rację!
No żyjemy, żyjemy, żyjemy!
zrobiłeś w gaciach.
Kto wynalazł usługę www?
Wiem.
O, nie, nie.
Jak myślisz?
Kurde.
Ja wiem.
Ja nie wiem.
Pewnie Chińczyk.
Poznajmy poprawną odpowiedź.
Dobrze, Maciek.
Tak? O.
Nam.
Połowa źle, połowa dobrze.
Ja bym powiedział, że Larry Page, ale
Tę pierwszą będę nazywał
Ale...
on
Nie, Page był od
lepszą
wynalazł Page chyba.
czego innego.
połową.
O, o!
O! O! O! Ale to nie koniec.
Jak się nazywa najwyższy szczyt górski, na którym dostępny jest internet LTE?
Oczywiście muszą stać wyżej. Aha.
Kim dzialo?
Co?
Nie mam pojęcia. Nie mam bladego pojęcia.
Co się dzieje?
To jest jakiś kosmos
Denali, pewnie
Mam DBS.
pytań.
PR-owo to
Denali.
Pora
Nie
K2 chyba, nie?
Pewnie Denali.
oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji.
zgadliście, mam DBS.
A ty skąd wiesz?
O! O!
Pysio!
Mati!
Dobrze, świetnie,
Ale skąd wiesz?
No co, nie widzieliście?
niesamowicie!
Nie.
Reszta jak zwykle.
Nie miałem zielonego pojęcia. Bo mam życie.
No na EBS-ie jest LTE. <laughs>
Rocznie wysyłanych jest około 300 miliardów wiadomości e-mail, ile procent z nich to spam?
O kurde.
Ponad 50 spokojnie.
<clears throat> 86 pewnie obstawiam.
Ja już nie gram, ale dałbym 55, nie chcę wam podpowiadać.
Ja daję 86, nie?
Ja daję 86.
Ale ty chyba też, Karol, jeszcze głosujesz.
Nie, wygracie, wygracie, wygracie jeszcze.
A, ja gram! A, dobra.
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź.
Czemu tak mało daliście?
Jest! Dobrze!
Dobre i to.
Serio? Aż tak?
Tak!
Przynajmniej połowa ma
Co?
Ej, wyginiecie!
rację.
Jakbyś zobaczył moją w ogóle
Tyle spam. Jaki headshot w
Było miło, ale się
skrzynkę odbiorczą, to wiesz.
czoło.
skończyło.
O, Maciek, pojedynek.
Na której z wymienionych stron internetowych możesz kupić grę?
<laughs>
Możesz kupić.
Art Station.
No możesz kupić.
Logiczne.
Na Art Station
Pora
Dlaczego
na bank.
oddzielić prawdziwych graczy od
jak my nagle odpadliśmy, oni dostają pytania takie
Takie łatwe.
marnych imitacji.
na zasadzie elo, są łatwiutkie.
I teraz Krystian by miał takie eneba.pl, najlepszy ten.
Cóż za niesamowity podział.
<laughs> Ale niestety nie.
Która aplikacja nie służy do rozpoznawania muzyki?
Nie!
Dlaczego oni dostają teraz proste pytania?
Jakie łatwe, no.
Nie wiem.
No
Nie, ja nie
Ty szczerze?
jak nie wiesz?
wiem, ja nie wiem.
No pewnie, że Tidal.
A!
Nie służy.
Mhm.
Nie
Czas
No.
służy. Ja też...
sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Asystent Google mi się wydaje.
Bez sensu.
No to... No ta!
Co?
Cała gromadka oberwie.
Aha.
Przecież jak spytacie się Google'a, jaka to piosenka, to wam powie.
Pięknie!
Nie wiem, nie
Maciej!
Ja też nie
używam tego telefonu!
Blisko przegranej.
używam.
Dlatego mówię, wy cymbały dostajecie najprostsze pytania, jak my
Ja bym też nie wiedział.
Która aplikacja została zakupiona przez właścicieli TikToka?
odpadliśmy. No nie, nie! Wychodzę! Wychodzę oficjalnie stąd.
Nie, no. We.
Która aplikacja została zakupiona przez
Dobra, no to jest łatwe.
Mam nadzieję, że wam nie liczy za każde pytanie, tylko kto będzie pierwszy.
właściciela TikToka? Ja nie wiem,
No ile można?
Proste, XD.
No Musical.ly.
szczerze nie wiem. Szczerze nie wiem.
Poznajmy
No nie wiem, nie wiem.
Szczerze nie wiem!
poprawną odpowiedź.
I odpowiada dobrze!
Dobrze, no.
<laughs> No to fart!
Połowa źle, połowa dobrze.
No bo to jest fart!
Tę pierwszą będę nazywał
Maciek, weź już zdechnij!
Ale nie mogę.
lepszą połową.
O, kolega.
Nie mogę, Mati, spokojnie.
Który z wymienionych youtuberów znany jest z serii pod tytułem Przygody z Minecraft?
No fajnie, akurat tego nie śledziłem.
Co? Przygody z Minecraft?
No.
JJ Joker?
<laughs>
Remigiusz...
Ty liczysz, że ci
Pysio, Pysio, wiesz?
Nie wiem!
podpowiem, czy co? Ja bym dał MMM, nie?
Dobra!
Sprawdźmy, kto odpowiedział
O!
JJ Joker mi się
<laughs> Jaki
poprawnie.
wydaje.
twardziaszek!
No, JJ Joker.
Pysio!
Tak właśnie myślałem.
Brawo! Tym razem cię oszczędzę.
Trzymaj się, Pysio, no.
Nareszcie!
Pół.
Nie strytlaj się, no.
Dostałeś pokebolem, zostałeś złapany, Maciek.
Pysio!
Ale tańce Fortnite sobie podałem.
Gratulacje!
Złapali mnie.
Wyrastasz ponad poziom reszty przeciętniaków!
Tak.
Ile dostaniesz punktów?
20.
Mało pewnie.
22 punkty.
1200, to nie jest dużo.
Co?
No nawet
O nie, to jest...
No dalej już jesteś drugi, nie?
Maćka nie dogoniłem.
Jakby wiesz, to już jest
No dobra, czaję, czaję.
Ale teraz jest finał!
It's a brain
Cóż, może to stres
Pokaż mózg.
show!
spowodowany występem przed kamerami sprawił, iż
To powinno być postaw
Dobra, lecimy.
uczestnicy prezentują się dosyć przeciętnie.
teraz ile chcesz i odpowiadaj na pytanie.
Dobra.
<laughs> 5000.
Co się dzieje?
O!
O!
Czemu my się boimy?
O! Się dzieje, się dzieje!
To, na co czekaliśmy!
No bo, no.
Wielki finał.
Wielki finał!
Wielki finał.
Ciekawe, o co chodzi.
Ale czemu my się baliśmy?
Toksyczne opary.
O nie!
Co jest?
Będziemy się sprzątać.
Będziemy się piw-paw-pować.
No oczywiście Maciek musiał oszukiwać, że ma pełny pasek zdrowia.
Ekran za wami symbolizuje życie, które otrzymujecie na podstawie wcześniej zdobytych punktów.
Nawet jak w prawdziwym życiu cheaty.
Ale mało życia mam.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić przeciwnika,
Żadnych cheatów nie ma.
Dobra, są losowe
Czemu jako jedyny masz
za złą sami oberwiecie.
kategorie.
największy pasek? No, no, no.
Czas wyłonić zwycięzcę.
No bo było 5000 punktów chyba.
Dobra.
Dobra, fokus na Maćka.
Wszyscy strzelamy w Maćka? Dobra.
Nie!
Tak.
Narzędzie ogrodnicze służące do przycinania gałęzi różnej grubości to?
No przecież to jest...
A!
U, Karol, jaki speedrun!
Co jest?
Człowieku, tylko my wiemy to o ogrodach,
Karol!
Naprawdę trzeba
Bezbłędnie.
nie?
tak szybko?
A teraz najlepszy moment.
No, tak, tak, tak.
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
No nie. No i...
A.
Dobra, dobra, wyrównaj szanse!
No wyrównaj szanse przecież.
Wyrównaj szanse! No nie zastanawiaj się, tylko plumkaj mi na twarz.
Nie zastanawiaj się, dobra.
Dawaj na twarz wszystko.
Walimy w Maćka, nie zastanawiaj się.
Wszystko na twarz.
Liczba naturalna większa od 1 i posiadająca tylko dwa dzielniki to?
O! Spodziewałem się innych odpowiedzi.
No to Karol.
No, Karol.
Karol!
O!
O nie!
Jak ja lubię złe
Karol sam siebie...
O!
O nie, ty dostaniesz od wojewódzkiego.
odpowiedzi. Dzięki nim mogę sobie postrzelać.
Tak, od wojewódzkiego.
O ty chamie jeden ty!
Ale ci nawalił na twarz.
Ej, a jakie było poprawne?
Za ile kapucha?
Który z modeli karabinów jest produkcją rosyjską?
O kurczę.
O, nie zdążyłem. Nie przeczytałem. W sensie nie widziałem.
Pysio!
Mati był
Ja myślałem,
Dobrze! W nagrodę
Pysia!
pierwszy.
możesz komuś przyłożyć.
Może mam więcej...
Weź wojewódzkiego, wojewódzkiego!
Dawaj na twarz, dawaj na twarz.
wyrównaj szanse! Bang, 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 bang!
Uważaj na twarz. <laughs> Jezus.
Uważaj na to.
O, healować się można.
Teraz pytanie ratunkowe.
No.
Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
Dajmy Karolowi, dajmy Karolowi.
Nie, bo ja nie będę wiedział.
Dobra, to ja wezmę.
Proces czasowego zatrzymania wody krążącej w środowisku to.
O kurde.
Nie mam pojęcia, daj mi spokój.
No i co?
Czy proces czasowego zatrzymania?
Proces czasowego
<laughs> Krążąc.
To jest ten, jak ci się cewka zrasta i masz prostatę, ale to nie działa w środowisku.
Nie, nie. No i co?
Nikt się nie ratuje.
I co?
No.
Okej.
Straż przyboczna papieża to.
To?
No i co to jest za
No ja
O.
różnica, jak tylko on już kliknął, no.
wiem. No.
O! Wiedziałeś czy strzelałeś?
Pysio! Tak, dobra
Wiedział.
O!
Ja bym powiedział Gwardia
odpowiedź. Strzel
Wiedział, bo ja też
Królewska.
Dobrze, to teraz ja
sobie jednego w
kliknąłem, ale...
mam pytanie.
nagrodę.
Dlaczego szwajcarska?
No bo tak się nazywa.
No bo oni tak są ubrani. Oni są tak ubrani nawet tak śmiesznie.
<laughs> Bo są tak ubrani.
Nie, no ich stroje.
Ja też mam spodnie.
Bo chodzą w czerwono-białych szatach normalnie,
Tak.
Dobra, dobra.
na krzyże mają.
Odkręcamy!
Koniec zabawy.
O kurde.
Teraz każdy strzał zabiera więcej energii.
Dawaj. O!
Grubo.
Jak nazywa się największy lodowiec szelfowy Antarktydy?
Żartujesz?
O kurde, co?
Oj, strzeliłbym, nie?
Szachclaktona.
Nie, nie.
<laughs> O, Rosa.
Spokojnie, nie będzie bolało.
Twarz od
Dobrze, że się...
Bardzo.
wojewódzkiego.
I teraz headshot w czoło.
O!
Ty.
O.
O.
Wiedziałem, że jak są podobne odpowiedzi, to jedno z dwóch, to mówię strzelę.
Według prawdziwego Janusza, białe skarpety najlepiej pasują z.
No nie zdążyłem.
Nie zdążyłem.
No nie, no! Ale my wiedzieli przynajmniej.
Nie zdążyłem przeczytać.
Pysio!
Dobra.
Pysio szalony,
Ktoś
Świetnie!
kurde.
otwiera tutaj, ktoś otwiera, <laughs> niestety.
Wybierz ofiarę!
Szalony.
<laughs>
O, wszyscy mają porówno.
Dobrze.
No.
No, nieźle to wygląda.
Wyrównane szanse.
Dwa hity i giniemy. Ale można się wyhealować.
Na ratunek przybywa pytanie
Ej, fajne to jest!
Przycisk!
ratunkowe. Czy kto chce
Fajne to jest.
Przycisk YouTube'a.
zostać dłużej w programie?
No zobaczmy, co to będzie.
W jakim celu tenisista prosi sędziego o tak zwany challenge?
Karol.
Karol!
A, sportowiec
O!
No nie, Karol był pierwszy?
jedyny.
Tak.
No nie.
No i co?
No i co?
No i jajco, no i
Dobrze, no i
Też
co?
dobrze, no i
Zyskujesz
bym to wybrał.
dobrze.
dodatkową
Z wszystkich też bym to
I
energię.
wybrał.
ostatni będą pierwszymi, pamiętajcie, chłopaki.
Tak zawsze jest właśnie.
Który z podanych wyrazów nie jest nazwą ery?
Nie zdążyłem.
No to co, Krystian, za to, że się zgłaszałeś, jesteś bezpieczny.
Karol! Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
A.
Nie no, a mogę strzelić w wojewódzkiego? Panowie, ja nie chcę
Chyba
Nie możesz.
przejmować.
nie ma takiej opcji niestety.
W siebie strzel! W siebie strzel!
A nie można właśnie samo
W siebie strzel!
Woda do góry.
takiego tego?
<laughs>
Nie no, najwięcej ma Pysio, no to kurczaki pieczone, przepraszam cię, ale
A, no to ja jestem na hita jestem.
O!
Uważaj na siebie. Jeden fałszywy
Najwięcej
musiałem kogoś
ruch i
chciałem zaznaczyć, że
wybrać.
spadasz.
ma Karol, ale...
No właśnie.
<laughs>
No ale ja nie mogłem w siebie, no pytałem.
No i
O.
Podkręcamy
No i
podkręcę jeszcze!
tempo.
Kubuś tam teraz mówi.
Obrażenia od strzału rosną jeszcze
To wszyscy
<laughs> Maciek,
bardziej.
oprócz Karola giną na hita.
Maciek, jesteśmy na hita jak coś.
Jak nazywał się zwarty oddział piechoty greckiej?
No
No i
O nie.
nie.
teraz nie zdążyłem kliknąć.
Pysio!
Falanga.
Nie pozostawiasz mi wyboru.
A dlaczego ty żółw
Yeah!
Strzelam!
wziąłeś?
No bo myślę...
Falanga! No oczywiście, że tak.
Tak właśnie kończą ci, którym
Żółw to był rzymski.
No.
marnie idzie
Rzymski to był.
Ale dobra, ale dobra.
odpowiadanie na pytania.
Dobra, miłej kąpieli, kolego.
Dobra, żegnajcie!
Aaaa!
Papa.
Ostatni będą...
Plup, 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 plup.
Znaczy pierwsi będą ostatnimi.
W ciągu 15 minut dłuższa wskazówka zegara obiega.
Naprawdę? Naprawdę? Naprawdę wy dostajecie coś takiego? Jak ktoś odpowie źle, to was wyzywam.
No nie.
Dobra.
No ej!
O, znowu Karol
Karol!
Karol
No nie
003 sekundy był
pierwszy.
Świetnie!
pierwszy.
mogę!
Wybierz ofiarę!
Nie mogę.
Dobra, no to ej, 1 na 1 z kimś. Albo z Krystianem, albo z Maćkiem.
Ale kto prowadził całą gierkę?
Jestem głupszy! Jestem głupszy!
No Maciek prowadził.
Ale jestem głupszy! Ale jestem głupszy!
Maciek, nie? Dobra, podajcie liczbę od 1 do 12.
Ale na farcie! 7?
Dawać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No niestety.
Miejmy nadzieję, że umie pływać.
Moje 3 się nie liczyło.
Plus 10 to by wyszło na Maćka.
<laughs>
Kurde.
Zobaczmy.
Dobra.
Kurde.
No cóż.
Stresuję się.
Życie.
Jeszcze nie wszystko stracone.
Masz killa, Maciek.
Zabił mnie,
Ale jeżeli uda mi się.
Pytanie ratunkowe prosimy.
bo wiedział, że ja odpowiadam.
Ale nie jestem na kapę.
Cóż.
Jaka figura geometryczna jest również instrumentem muzycznym?
To naprawdę?
Czemu nie zgłosił mi się, jak
Dobra,
Karol!
klikałem Enter?
Dobra, poczekaj.
No jaka?
Chodzi o trójkąt,
jest
No nie!
ale dam ci szansę, dam ci
romb.
Źle!
szansę. Jest to romb.
No to strzelam.
O!
<laughs>
<laughs>
Ale nie, z którym ty Karol, z którym
Ale za ile mi klapę w łeb?
1-1, ej.
zatwierdziłeś?
Jak
Bo
Jesteście na
nazywa
ja klikałem Enter,
hita.
się miejsce zaginięć wielu statków, gdzie
Enter i mi nie wzięło.
No, chłopaki, wygrajcie, kto jeden z was wygra, no.
rzekomo występują zjawiska paranormalne?
O, to jest proste.
No jest fest. Dobra, Karol, GG.
No nie!
No i żegnaj!
GG!
Nie zdążyłem.
Ja,
Żegnaj, Maciuś.
No był szybszy,
ostatni będą pierwszymi.
Karol!
ale GG, good game.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment.
Good
Karol nadrabia
Pora przybliżyć
game.
szybkie palce po prostu.
kogoś do kąpieli.
Tak.
No dobra, ale a jak ja nie chcę?
To nie ma opcji, zabij.
No to nie rób nic.
Zabij Maćka VR.
To możemy robić tak, zapraszamy was na
Dobij go. Strzel go w twarz.
Maciek.
kolejne odcinki w naszym czwór, quattro <laughs> i trzymajcie się, no i cześć. <laughs>
Czwórkę.
Quattro to jest nowa nazwa pizzy od tego,
Quattro.
No.
Paolo.
A nie
Trzymaj się,
Maciek!
5000
przyjacielu.
Co za pech.
punktów.
Idziesz na dno.
Dziękuję za tę
Wstyd i hańba.
Moje laczki!
przypadkową gierkę, której nie powinienem wygrać.
<laughs> GG.
Ale co tu wygrywa się za to teraz?
No jesteś teraz wygranym.
No, teraz możesz zabrać $1000 do domu.
Karol! Co za wiedza! Zostajesz zwycięzcą!
Wygrałeś kupon zniżkowy do McDonalda, gratulujemy.
<laughs>
<laughs> Słyszeliście?
O, dobra, no i fajnie. A teraz papierowe weszły.
<laughs>
Słyszeliście? Biorąc pod uwagę poziom twoich rywali, nie wiem, czy ci współczuć, czy gratulować.
Co?
<laughs>
Jeszcze pocisk dostał na końcu.
Nie słyszałem. No to...
Pięknie.